Co się dzieje na łączach pomiędzy Warszawą a Głogowem. Ma, mamy nadzieję, że jak już sędzia Pskit zagwiżdże.
Że, że mecz nie będzie tak płynny jak na razie ta transmisja. <laughs> Liczymy na większą płynność gry zawodników obydwu drużyn.
Tak, ja tylko powiem, że sędzią głównym dzisiaj jest...
Więc takim podstawowym zagrożeniem jest taka, wiesz, zagęszczanie gry obronnej, szukanie właśnie takiego ustawienia gdzieś tam głęboko, głęboko. Ale...
Były na początku sezonu próby grania w pionie. Wyżej grał właśnie Steblecki, a teraz yy, będzie okazja, zagapili się gracze, ale zgubił piłkę Bochnak.
Oj, zobaczmy, to jest... Och, och, jaka...
Fantastyczną miał sytuację na to, żeby to otworzyć wynik, ale kompletnie nie wiem, co się stało. Lewą stronę. Poczobut, jemu nie wolno zostawić za dużo wolnej przestrzeni.
Oj,
Prokić, bieg za plecy, wyłożona piłka Olejarka i dziękujemy. Nie, przepraszam, Michalski.
zobaczmy jak...
Michalik.
Michalik, tak, Michalik no, do pustaka dostał prezent tak naprawdę od, od, od Prokicza, no ale tam, jest, tam był problem przy tym prostopadłym zagraniu, któryś z obrońców Chrobrego nie trafił piłkę, później to już była czysta formalność, dwa, to nie była sytuacja sam na sam, to była sytuacja dwa na jeden z bramkarzem Dybowskim.
Damian Michalik, dziewiąta minuta.
Popatrzmy jeszcze raz, bo to było kluczowe jest to zagranie i ten, ten błąd jakby w ustawieniu obrony Chrobrego.
Przed chwilą zacząłem opowiadać właśnie o tym, jak ważnym piłkarzem jest Michalik. To jest jego czwarty gol.
Tutaj zobaczmy, to jest tutaj Kuzdra wpuszcza też niepotrzebnie, nie poszedł w ogóle za Prokiczem.
Poczobut. Mandrysz.
Poczobut kapitalne, to otwierające zagranie, Mandrysz musi to wybić, ale z drugiej strony Kuzdra też nie może wpuszczać wbiegającego na sytuację sam na sam Prokicza, musi go odprowadzić.
No to mamy.
W pressingu cały czas na połowie właśnie gospodarzy.
No i teraz zgubił piłkę Steblecki.
Skutecznie znowu.
Tutaj dobry doskok Polowca, jest okazja. Małecki. Jeszcze ta piłka bardziej wycofana do Głowackiego. Głowacki, dobra interwencja Dybowskiego. Teraz Olejarka do Prokicia.
Znowu dobrze doskakują, nie ma.
Spóźnieni gracze Chrobrego, Olejarka. Oj, ależ się teraz pomylił.
Coś niesamowitego.
Michalik mógł mieć drugiego gola. Dubluje tutaj pozycję Jóźwiaka. Steblecki ładnie się z tym zabrał.
Teraz trochę miejsca.
Steblecki w polu karnym, nie ma raczej mowy o rzucie karnym. Sam sobie, można powiedzieć, nogę podstawił.
Tak, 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 tak.
Takie miałem wrażenie.
Też miałem takie poczucie, gdzieś tam prawą nogą swoją lewą zahaczył. Arbiter bardzo blisko, wszystko miał przed oczami. Zaraz zobaczymy tu powtórkę, czy tu rzeczywiście nic się złego nie działo.
No, no, mam wrażenie, że Góra, Góra zahaczył.
No, chociaż tam z drugiej strony gdzieś tam był kontakt troszkę, tak?
Od razu Olejarka już z pierwszej piłki, tak jak wcześniej Małecki to robił.
Znowu naprawdę fajnie, dobrze, szybko.
Zagrał do Prokicia, Prokić pole karne, Michalik po raz kolejny nie zdążył.
Znowu kapitalna, znowu.
Wolski. Nie po raz pierwszy, teraz zagranie za plecy, jest Michalik, Michalik, wyłożona piłka, nie ma bramki Małecki. Mocno wrzucona teraz na pierwszy słupek, nie przeszła najwyżej ustawionego zawodnika Chrobrego, Mandrysza. Jeszcze jedna wrzutka, Małecki, Olejarka i świetnie strącona piłka dobita przez Wronę.
Znowu coś niesamowitego. Krystian Wrona, tak, to on jest autorem tego gola.
Ale bardzo ładnie to też rozegrali. Strącił to fajnie Olejarka.
dwa do zera i to jest naprawdę wynik, który jest w pełni zasłużony.
Jak najbardziej. Znowu przewaga liczebna z prawej strony. Ten jeden piłkarz tylko Chrobrego. Dobre dośrodkowanie, przedłużone później tor lotu piłki. Obrona znowu, to takie jak przy pierwszym golu, to jest... Strzelec ma najprostszą robotę już w samej końcówce. Ale to jest
Wrócił po długiej nieobecności do podstawowej jedenastki.
tutaj dwójka, zobacz, Głowacki jest obok tutaj, Małecki, przedłużona piłka tutaj przez kogo?
Popatrzmy. Zebrana przez Olejarkę.
Tak jest, Olejarka z metra dobija, widzimy, no to jest... No,
A Dybowski tylko patrzy na to, co się dzieje, bo tak jak jego obrońcy również zastygł.
tak, ale to jest naprawdę nagroda za, za mobilność, za ruchliwość Stali, tak? Oni no tutaj... Kapi- Znowu dobrze, Góra, ale jeszcze stracił.
Góra, teraz dobrze Steblecki, teraz także nie zatrzymał go Wolski, Steblecki do Bochnaka, Bochnak, Bochnak! Nie ma gola, kapitalna interwencja Przemka Pęksy. Najskuteczniejszy strzelec, osiem bramek. Jest jeszcze Bogusz.
Ale zobaczmy, no Pęksa znowu. Znowu Olejarka ma dużo wolnej przestrzeni. I znowu bardzo precyzyjnie, naprawdę te akcje Stali mogą się podobać.
Oj, z pierwszej piłki uderzył.
Małecki.
Zawodnik Chrobrego, ale gramy dalej, to jest chyba Steblecki. Nie, Steblecki jest tu na boku boiska, Steblecki zejście do lewej nogi, lewa noga, odbita piłka, jeszcze Kuzdra, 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 kolejny strzał, znów zablokowany, znów trafił przeciwnika, nie puszcza, arbiter tutaj nie przerywa gry przede wszystkim, bo wydawało się, że był faul, ale gramy dalej.
Jest Prokic znowu tutaj z lewej strony, dużo wolnej przestrzeni, rozpędza się także Małecki.
No ma ochotę dzisiaj Małecki zdobyć gola. Małecki, Małecki wybił piłkę. Oj, jak się tutaj znowu zabawili.
Się tu poprzebijali, coś niewiarygodnego.
trzy do zera, po raz kolejny Prokić dogrywa, tym razem do Olejarki. Ale to, co zrobił z trzema zawodnikami Chrobrego w polu karnym, to jest absolutnie coś niemożliwego.
No właśnie, narzekaliśmy na <laughs> jakość gry obronnej Chrobrego, no to mamy dalszy ciąg. No wydawało mi się, że akcja po takiej, po której już no nic się wielkiego nie, złego dla Chrobrego nie może zdarzyć. No mają praktycznie piłkę pod kontrolą, bardzo blisko, dużo piłkarzy, ciasno. A Prokic tak naprawdę notuje <laughs> asystę i Olejarka z najbliższej odległości sam z pięciu metrów zdobywa trzeciego gola. Taka no naprawdę jakaś, nie wiem, no brak zdecydowania w tej grze obronnej, brak takiego, takiej konsekwencji też. No zobaczmy, tutaj najpierw wybita piłka, tutaj znowu za łatwo przebija się pomiędzy dwoma piłkarzami Prokic, przekłada, tu zobaczmy, no Cieślicki, który się dopiero co pojawił na boisko, no nie zanotował dobrego wejścia.
No Cieślicki niestety zamieszany w tego gola. trzy zero. I Bogusz potrafią uderzyć. Machaj, Machaj! Leciał w kierunku tej piłki Pęksa. Ostatecznie mamy rzut rożny.
Wrócą w dobrych humorach do Rzeszowa, mam wrażenie, gracze trenera Myśliwca.
No jeszcze dwadzieścia minut czasu jeszcze.
Jest jeszcze oczywiście dużo czasu, jest w końcu próba kolejnego strzału na bramkę Wojtyra! I mamy, jakbyś wykrakał tą sytuację, mamy kontaktowego gola,
No właśnie, mamy... No kontaktowego to może jeszcze nie, ale trzy jeden już jest dużo, dającego nadzieję na pewno Chrobremu jeszcze przynajmniej, żeby w te dwadzieścia minut powalczyć o minimum jeden punkt.
ale takiego... No mówiłem, że bramki nie strzelił, no to strzelił na koniec rozgrywek przed przerwą na mundial. Wojtyra. Kamil Wojtyra, gol w siedemdziesiątej minucie. No w tej drugiej połowie zasłużyli na tą bramkę.
Tak, jak najbardziej, to troszkę ten...
Kuzdra, tu jeszcze Wojtyra zablokowany, ale potem już nie zdążył się pozbierać Góra. Patrzył tylko na to, co się dzieje. Czy to był Wrona? Leżąc na murawie Wrona. Góra się cofnął, Wrona się długo zbierał, żeby jeszcze raz zaatakować Wojtyrę. Krótko, Mandrysz na Wojtyrę, nie, to Bogusz, nie, to Michalec.
Och, zobaczmy, niewiele brakowało, by jeszcze to się udała ta próba przelobowania Pęksy.
Głowacki krótko, jest Poczobut, Poczobut, wrzutka na drugi dalszy słupek, zgrana piłka klatką, fenomenalne uderzenie teraz yy, znów środkowego obrońcy, Wrony. Długie podanie, zabiera się z tym Machaj, ładnie wbiegł.
Oj, dobrze, i to jest faul, czy nie? Faul, faul, faul.
To jest faul, pytanie gdzie? Jest rzut karny.
Pokazuje.
Jest rzut karny zdaniem arbitra. Ależ to za chwilę może się zmienić.
A trzy dwa to ta końcówka będzie naprawdę jeszcze bardzo, bardzo emocjonująca.
Długie podanie, popatrzmy i bardzo ładnie się z tym Machaj zabrał od razu w kontakcie.
Tak, to przyjęcie kluczowe i teraz tak.
Jest w polu karnym. Ma stopę w polu karnym moim zdaniem.
To pierwszy krok to jest, później już następne kroki, ma, biegnie Machaj za szesnastką.
Ja,
Teraz pytanie, w którym momencie on go tam popycha tą ręką, tak?
ja wiem, ale natomiast będę... Kiedyś mnie uczulano, że wystarczy, że jest kontakt z linią i wówczas jest rzut karny.
No tak, ale to mówimy o momencie, w którym faulu, tak, a nie chwilę przed albo chwilę po. To jest klucz do tego, do oceny tej sytuacji. Zobacz, no długo, długo cały czas tam podejrzewam, że tam naprawdę grzeje się ta gałka, przy której się wykręci do przodu, do tyłu obrazem.
Cały czas nie mamy decyzji.
Chyba gramy, chyba jednak uznano, że jest rzut karny, tak wszystko.
No będą doliczone na pewno minuty, to raz. Machaj! Machaj pewnie, znów trafia. Jest jeden dwa, przecież kwadrans temu to się wydawało niemożliwe.
Tak, trzy, trzy, dwa, trzy, dwa przed chwilą.
Je, tak, jeden trzy, dwa trzy, przepraszam, już sam się mylę w tym wyniku.
Tak jest, mamy naprawdę szansę na powtórkę z rozrywki z tego pierwszego meczu w sezonie.
Mówiłem, że stwarzają sytuację w końcówce, że są skuteczni.
Ale no, też dobra, bardzo dobra zmiana Machaja. Zła zmiana Danielewicza, bardzo dobra zmiana Machaja. Jego wejście naprawdę sporo dało w ofensywie Chrobremu. Przy tej akcji naprawdę to kluczowe było to przyjęcie właśnie równoległe takie do linii szesnastego metra.
Bez szans, Pęk, bez szans Pęksa i teraz widzimy, jaka od razu Enerby zagrał do Olejarki.
No albo właśnie szukanie innego rozwiązania.
pięć minut, jednak dziesięć było od tego momentu, o którym, mu, o którym powiedział.
Pięć minut, tak. Licza, tak, tutaj Kuzdra też błąd, ale jest jeszcze Steblecki.
Kuzdra rusza, ale proszę. Ale jest Steblecki. Steblecki, prostopadła piłka do Bochnaka. Bochnak, Bochnak obok y, wychodzącego z bramki Pęksy i jest gol na trzy do trzech.
Jednak szybszy!
Absolutnie coś niemożliwego.
Coś niesamowitego. Mówiliśmy, narzekaliśmy Wojtyra po raz drugi, narzekaliśmy na Bochnaka, który w tej decydującej akcji tego meczu naprawdę doprowadza do wyrównania.
Wojtyra po raz drugi.
No tu i asystę świetnym zagraniem, to szybkością też uprzedza Pęksę, który usiłował właśnie wyjść.
Nie chciał go faulować, mam wrażenie, Pęksa. A Wojtyra strzela swojego drugiego gola w tym meczu. Pierwsze trafienia Wojtyry i to znów jest rezultat trzy do trzech.
Nie zdążyli, zobacz, dwukrotnie były te sytuacje, w których mogli doprowadzić do zmiany <laughs> piłkarze Stali i nie udało się.
Tak, piątek. Zmęczony Olejarka. Niesamowite. Widzieliśmy, mówiliśmy od początku, że Stal lubi grać do przodu, ale zaczęła popełniać błędy. Prosto padła piłka taka, jaką widzieliśmy w pierwszej połowie w wykonaniu graczy Stali.
Ale wydawało się, że Pęksa ma w zasięgu ręki piłkę. Troszkę tak...
Bał się chyba faulować, mam wrażenie. A Wojtyra od razu z pierwszej piłki po udzie e, Łukasza Góry, który wbiegł do środka bramki. Bardzo mądrze też się zachował, że podniósł tą piłkę, że nie uderzał po ziemi.
Ale dobrze, że...
Atakował go Cieślicki. I jeszcze Stal Rzeszów. Jeszcze jedna próba, popatrzmy. Zagranie, odegrana piłka, będzie strzał. Przekłada to chyba Michalik. Michalik! Trafił w sam środek bramki, ale Dybowski to wyłapał i koniec meczu.
Koniec.
trzy do trzech z trzy zero na zakończenie. No powiem szczerze, że te dwie drużyny na pewno będą długo myślały o tych dwóch spotkaniach.
No, ja myślę, że możemy powinniśmy jakąś petycję zrobić, żeby częściej spotykały się te drużyny w lidze. Naprawdę duży, duży, duży spektakl, sporo, sporo ciekawych zagrań, sporo ciekawych akcji, dużo szybkości, trochę błędów też oczywiście w wykonaniu obydwu drużyn. Zazwyczaj.
Na pewno ten remis bardziej smakuje gospodarzom.
Ale widowisko, widowisko naprawdę palce, palce lizać.
Tak, bo jedni drudzy.